Może być, powoli stać się barierą dla wzrostu gospodarczego. Natomiast jeśli chodzi o trendy w bezrobociu, myślę, że będą one, ono będzie cały czas spadało i to też dobrze wróży płacom, bo to zawsze jest powiązane, że czym bezrobocie niższe, tym ta presja na płace wyższa i to też widać w danych.
Cezary Mech.
Wydaje się, że no główny to tutaj jest jednak aspekt ten demograficzny, który został podkreślony na samym początku. Jeśli patrzymy tak generalnie na zatrudnienie, to tak mówię, po, poza, po, oczywiście ekscytujemy się tym wzrostem zatrudnienia w, w sektorze przedsiębiorstw, ale generalnie to już ze względów właśnie demograficznych, to tak naprawdę od dwa tysiące dziesiątego roku to on taki jest proces stagnacji. Tym, czym bym się nie, bym niepokoił, a więc tak, na, tak naprawdę w związku z tym, że roczniki, które wchodzą, to są dwukrotnie mniej liczne, te, które w porównaniu z tymi, które wychodzą. Więc raczej bym się spodziewał tego, że, że jednak ten proces jednak tego bezrobocia on będzie nadal spadał, zwłaszcza, że jeśli uwzględni się ten fakt, że jednak te inwestycje unijne wejdą. To, co by mnie niepokoiło, no to rzeczywiście to, co zostało poruszone wcześniej przez mojego przedmówcę, że tak naprawdę właśnie z tych względów demograficznych to uważa się, że no już za piętnaście lat to w ogóle nie będziemy się rozwijali, jeśli chodzi o, o kwestię P K B.
No nie jest taka zabawa.
I to, co by mnie niepokoiło, to by nie niepokoiło mnie to jednak, że ten wzrost, ten procesy konwergencji nie następują, bo jednak jeśli chodzi o wzrost, wzrost wynagrodzeń, no to jak jeśli on jest trzy i pół procent, no to mnie trochę, przyznam się szczerze, to przeraża, bo tak naprawdę to oznacza, że jeśli chodzi o kwestię konwergencji, to my nie postępujemy.
Moje baby muszą być chronione, to nie ma tak byle jak.
Pamiętajmy, że w Japonii, która też ma zapaść demograficzną, ale jest państwem frontowym, jeśli chodzi o tę kwestię dotyczącą wydajności pracy i e, wydajności pracy, to jednak tam no te, te instrukcje tam premiera, no to są takie, żeby właśnie trzy i pół procent, to przecież nawet tam, żeby wzrost wynagrodzeń był trzy i pół procent.
Już takie małe latają, też one chcą jeść. Krwi.
I mi się wydaje, że to jest związane z tym błędem strategicznym, jeśli chodzi o obecny władze dotyczącym te podejścia do kwestii właśnie procesu konwergencji i wzrostu wynagrodzeń, hamowaniem tego wzrostu wynagrodzeń poprzez sprowadzanie tych jednak tego miliona Ukraińców, co jest po prostu absurdem.
Co pani Piotr? Co ty robisz? Ja jeszcze na razie nic nie robię. Tylko patrzę, czy tu się coś nie zbliża, bo wampiry o tej porze wyskakują, potem ich nie ma. To co ty robisz? No wampiry pierwsza, druga, trzecia, potem ich nie ma.
No, w procesie konwergencji nie powinno się tego robić, bo jeśli to jest, ma jakiś sens, jeśli chodzi o państwo frontowe, a więc takie, które ma bardzo wysoką wydajność i ma bardzo wysokie wynagrodzenie, to jeśli chodzi o państwo, które chce dogonić, to nie powinno tego robić.
Co ty robisz? Ty śpisz i nic nie
My raczej powinniśmy iść w kierunku takim, żeby ograniczyć ten napływ, ba i spowodować przez, przez to wymuszenie na wszystkich podmiotach gospodarczych i pracodawcach właśnie w efekcie tego wzrostu jednak znacznie szybszego wynagrodzenia, wymuszenie inwestycji i wejście właśnie inwestycji o wyższej wartości dodanej. W, w tym momencie też inaczej by było wyglądało to całe zapotrzebowanie na ten kapitał i, i bankowy, i inny, po to, żeby ten proces, po to, żeby ten proces dokonać. My w tym momencie tworzymy, działamy, że tak powiem, na, na odwrót i tak naprawdę spowalniamy procesy konwergencji i, i przekształcania Polski, a więc powinniśmy pójść w tym odwrotnym kierunku, właśnie wykorzystać to, że teraz ilość tych pracowników wychodzi tak, tak dużo, mało wchodzi, zamiast jeszcze wypychać tych, tych młodych za granicę do tych krajów o wyższym wynagrodzeniu, to powinniśmy starać się sprowadzić, a nie wprowadzać se...
No ale, ale w jaki sposób?
Proszę?
W jaki sposób? Mamy zaapelować, przyjeżdżajcie tutaj, będzie raj, albo zabrać im paszporty.
Nie, po... Nie, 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 no to, to oczywiście jest też jedna z takich polityk, które by, były stosowane w innych krajach, ale tutaj w sposób bardzo praktyczny. Jeśli, jeśli wynagrodzenia wzrosną i będą one szybko wzrastały, to patrząc na perspektywy wzrostu, młodzi pięć razy dłużej się zastanowią, żeby wyemigrować, a z drugiej strony ci, którzy są już za granicą, to też się zastanowią, nie może nie pięć razy, ale dwa razy, dlaczego by może nie wrócić. Gdy my robimy na odwrót, to my tak, sprowadzamy sobie Ukraińców, a jednocześnie polskie pielęgniarki w zastępstwie, po pierwsze słysząc, że w razie czego to sprowadzimy, weźmiemy, zatrudnimy Ukrainkę, no to się zastanawiają, a może za wyższe wynagrodzenie jednak pracować w Niemczech. I ten dylemat mamy. To jest jakiś absurd. Ten, ten taki stary, ten Ostflucht tak naprawdę <laughs> nadal w, w dwudziestym pierwszym wieku funkcjonuje.
No pytanie, czy my możemy w krótkim terminie tak zwiększyć płace, aby zachęcić osoby, które emigrują do Niemiec czy Wielkiej Brytanii, aby wróciły do Polski bądź nie wyjeżdżały z kraju, czy być może jednak ci Ukraińcy są nam potrzebni, aby e, te nasze obecne problemy na rynku pracy rozwiązywać. Mariusz Adamiak.
Nie no, my sobie generujemy problemy na rynku pracy. Jeśli my mamy, tak jak powiedziałem, no przecież to jest to są ostatnie, ostatnie dane dotyczące wzrostu wynagrodzeń w, w, w okresie rocznym. trzy i pół procent to, zna, to znaczy, że nie ma procesu ko, ko...
No to, to jest nie, to jest całkiem, to jest całkiem przyzwoity wzrost, bo w no. Europie Zachodniej to są wzrosty w granicach jednego procenta, więc te trzy i pół procent skumulowane powiedzmy przez w ciągu dziesięciu lat, to jest już istotny, istotny wzrost.
Tak. Nie, tylko my, że to nie dojdziemy do tych dziesięciu lat, bo,
Ja nie, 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 nie.
To teraz może oddajmy głos panu Adamiakowi.
ponieważ my nie w żaden sposób nie, nie dogonimy. Przy trzy i pół procent się nie dogoni po prostu inne, inne kraje, więc o czym mamy?
Dogoni się, jeżeli to będzie plus trzy i pół procent, a nie minus trzy i pół procent, co też nie jest wykluczone przy błędnej polityce.
Panie ministrze, tu stawiamy kropkę, jeśli chodzi o pierwszą część Pulsu. My do naszej dyskusji wrócimy tuż po informacjach dnia w skrócie.
Jest wpół do trzeciej.
Informacje dnia w skrócie.
Ewa Worobiec, zapraszam. Stopa bezrobocia w październiku wyniosła osiem i dwie dziesiąte procent, poinformował Główny Urząd Statystyczny. Oznacza to spadek bezrobocia w stosunku do września o jedną dziesiątą punktu procentowego. Dane G U S potwierdziły wcześniejsze szacunki resortu rodziny, pracy i polityki społecznej. Od dziewięćdziesiątego pierwszego roku wskaźnik bezrobocia rejestrowanego nigdy nie był tak niski. O najnowszych danych z rynku pracy rozmawiali goście Pulsu Gospodarki w Polskim Radiu dwadzieścia cztery. Zdaniem Mariusza Adamiaka z banku P K O B P niskie bezrobocie może zacząć wpływać na spowalnianie gospodarki.
Ponieważ w wielu miejscach zaczynamy mieć do czynienia z deficytem pracowników, zwłaszcza wykwalifikowanych. Przypomnę, że w Polsce pracuje około miliona Ukraińców, a mimo wszystko mamy bezrobocie na niskim poziomie. To pokazuje, jak ten rynek jest chłonny, jeśli chodzi o miejsca pracy i myślę, że tutaj w średnim terminie możemy się zderzyć z tym problemem, czyli podaż pracy może powoli stać się barierą dla wzrostu gospodarczego. Natomiast jeśli chodzi o trendy w bezrobociu, myślę, że ono będzie cały czas spadało i to też dobrze wróży płacom, bo to zawsze jest powiązane, że czym bezrobocie niższe, tym ta presja na płace wyższa i to też widać w danych.
Ekonomista Cezary Mech uważa, że w najbliższym czasie bezrobocie nadal będzie spadać.
Zwłaszcza, że jeśli uwzględni się fakt, że jednak inwestycje unijne wejdą. To, co by mnie niepokoiło, że tak naprawdę właśnie z tych względów demograficznych to uważa się, że za piętnaście lat to w ogóle nie będziemy się rozwijali, jeśli chodzi o kwestię P K B.
Audycję mogą Państwo odsłuchać na naszej stronie internetowej. Producent jaj, w których wykryto salmonellę, uspokaja. Jaja z bakteriami zostały wycofane z rynku. Chodzi o jaja od firmy Fermy Drobiu Woźniak, które były sprzedawane w sklepach sieci Dino. Producent zastrzega, że wydane przez Główny Inspektorat Sanitarny ostrzeżenie dotyczy tylko konkretnych produktów z konkretnej sieci, a nie całej partii jaj. Firma zauważa też, powołując się na głównego lekarza weterynarii, że obróbka termiczna, czyli gotowanie, pieczenie czy smażenie, gwarantuje całkowite unieszkodliwienie bakterii Salmonella. Główny Inspektorat Sanitarny w wydanym komunikacie ostrzegał zaś, że spożywanie takich jaj może być zagrożeniem dla zdrowia. Informacje na temat wycofanych partii znajdują się na stronie G I S-u w w w kropka gis kropka gov kropka p l. Wystarczy tak niewiele, a można pomóc. W całym kraju trwa dwudziesta jubileuszowa świąteczna zbiórka żywności organizowana przez Banki Żywności. W tym roku akcja przebiega pod hasłem Dodaj świętom smaku.
Dominik, y, lat jedenaście.
Kacper, lat dwanaście.
Jakie produkty można wrzucać?
Można wrzucać olej, cukier, przetwory warzywne i owoce, słodycze, konserwy, mąki, bakalie.
Hasło tegorocznej akcji: Dodaj świętom smaku.
Na razie mamy dużo cukru, dużo mąki, dużo mleka i mandarynek.
Tutaj w tym koszyczku.
Mamy same słodycze, czekolady, batony.
Dlaczego pani pomogła?
Dlatego, że sama mam sześcioro dzieci, wiem, jak to jest Jak czasami nie ma czego do garnka włożyć.
Ci ludzie, którzy nie mają tak samo jak ja, mogą poczuć tak samo jak my, mogą poczuć się lepiej dzięki temu.
Tak niewiele trzeba.
No my jako dzieci, bo naprawdę nie możemy pracować ani dorzucić finansowo się do tego, to chociaż w taki sposób możemy jakoś pomóc ludziom.
Zebrana żywność trafi przed świętami do najuboższych. Lista sklepów, gdzie zbierana jest żywność, dostępna jest na stronie internetowej Banków Żywności.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Powtórka programu.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Puls gospodarki.
A w naszym studiu niezmiennie Cezary Mech, ekonomista, był wiceminister finansów, Witold Gadomski, Gazeta Wyborcza i Mariusz Adamiak, Bank P K O B P. Panowie, teraz chciałbym przejść do sprawy, którą ogląda się niczym dobry film sensacyjny. Oto bowiem wicepremier, minister rozwoju i finansów, jak słyszeliśmy przed chwilą w informacjach dniach, mówi, że kwota wolna od podatku dla najmniej zarabiających wyniesie sześć tysięcy sześćset złotych i być może będzie to już od pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku. Tymczasem nie dalej jak dwa dni temu szef Komitetu Stałego Rady Ministrów Henryk Kowalczyk mówił, że kwota wyniesie osiem tysięcy i będzie wprowadzona od dwa tysiące osiemnastego roku. Z kolei premier Beata Szydło deklarowała, że żadne decyzje nie zostały jeszcze podjęte i wszystko wyjaśni się do końca roku. I zanim może przejdziemy do tej propozycji wicepremiera Morawieckiego, chciałbym panów zapytać, skąd według was ten taki trójgłos w rządzie?
No, ten trójgłos w rządzie wynika z chaosu w rządzie, który jest dla mnie niezrozumiały, dlatego że no, w ciągu roku następuje, nastąpiło takie wyraźne wzmocnienie pozycji wicepremiera Morawieckiego.
Witold Gadomski.
Jest wicepremierem do spraw gospodarczych, jest szefem Komitetu Ekonomicznego, został wreszcie ministrem finansów i to on powinien pracować nad nowym systemem podatkowym. On powinien wydawać, czy jego rzecznik powinien dawać jakieś komunikaty, jakieś informacje. Natomiast no, ciągle ten, ten rząd tak dosyć dziwnie pracuje. Nie bardzo rozumiem pozycji Henryka Kowalczyka, który jest pełniącym obowiązki ministra skarbu. W wielu krajach Ministerstwo Skarbu zajmuje się budżetem, podatkami, ale w Polsce akurat nie. W Polsce Ministerstwo Skarbu zajmuje się nadzorem nad, nad majątkiem i to nie jest kompetencja ministra skarbu. Jest szefem Komitetu Stałego, okej, to jest jakiś tam komitet, no ale jak ma się ten komitet stały do Komitetu Ekonomicznego? Więc no widać tutaj duży chaos i ten chaos jest niepokojący, dlatego że to także dla, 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 na gospodarkę nie wpływa najlepiej. Jeżeli Czy przedsiębiorcy, czy, czy w ogóle konsumenci, podatnicy w ciągu trzech dni otrzymują trzy różne komunikaty. No jasne, że w, w pewnym momencie będziemy wiedzieli, jaka jest decyzja, dlatego że do końca listopada jest obowiązek przedstawienia zmian podatkowych. Tutaj jest ten miesięczny vacatio legis, więc za tydzień będziemy wiedzieli, ale taki chaos jest troszkę niepoważny i sprzeczne sygnały. To jest też to, co troszkę osłabia chęć do inwestowania.
Jeśli chodzi o zmiany w kwocie wolnej, to co prawda ustawa stosowna została już przyjęta przez Sejm. Ona zakładała, że ta kwota w dwa tysiące siedemnastym roku będzie na poziomie z roku dwa tysiące szesnastego. No ale sprawa nie jest jeszcze przesądzona, bo ustawa jest w Senacie. Jak dziś zapowiedział wicemarszałek Izby Adam Bielan, Senat poprawi tę ustawę o kwocie wolnej zgodnie z propozycjami wicepremiera Morawieckiego. A ta propozycja jest taka, żeby osoby, które zarabiają w okolicach jedenastu tysięcy złotych rocznie, skorzystały z tej wyższej kwoty na poziomie sześciu tysięcy sześciuset złotych. Od kwoty jedenastu tysięcy do osiemdziesięciu pięciu tysięcy rocznie ta kwota pozostanie na obecnym poziomie, czyli nieco ponad trzech tysięcy. Ci, którzy zarabiają rocznie od osiemdziesięciu pięciu do stu dwudziestu siedmiu tysięcy złotych, będą mieli kwotę wolną niższą, ale na razie nie wiadomo jaką. No a ci najlepiej zarabiający w ogóle nie będą mieć tej kwoty. Co panowie na to, jak oceniacie to rozwiązanie? Mariusz Adamiak.
System podatkowy to jest trochę jak dzielenie tortu i ten tort można dzielić na różne sposoby. Są y, oczywiście najlepiej idea przyświecająca temu, żeby to było dzielone sprawiedliwie. To, co jest sprawiedliwe, a nie, to, to zawsze jest kwestia jakoś percepcji. Natomiast w tym momencie trendy są takie, nie tylko w Polsce, ale, ale w, w Polsce również, żeby ci gorzej uposażeni mieli, mieli trochę lżej. Natomiast nigdy nie można zapominać o tym, żeby system podatkowy nie, nie przeszkadzał temu tortowi rosnąć, bo to jest najważniejsze i zawsze dociążenie tych naj, najlepiej zarabiających, oczywiście ja myślę, że ono w jakichś tam rozsądnych granicach jest do przyjęcia. Sam pewnie w to wpadnę i jestem w stanie to zaakceptować, natomiast wydaje mi się, że tutaj trzeba uważać, żeby nie przesadzić, dlatego że to dotyczy jednak bardzo takich dynamicznych pracowników, inżynierów, różnych specjalistów, takich, którzy jednak tworzą tą klasę średnią i też są pewnym motorem tej gospodarki. Od nich naprawdę bardzo wiele zależy, żeby ona się rozwijała w dobrym kierunku, żeby była innowacyjna, żeby była, była przyszłościowa. Więc tutaj też y, trzeba pamiętać, że u nas też ta klasa średnia też nie jest specjalnie bogata, jednak jak porównamy tych dobrze zarabiających u nas i dobrze zarabiających za granicą, to, to jednak to jest y, trochę inny poziom, więc naprawdę trzeba
Się te dziady dzielą, widzisz?
Rozważamy piątą tajemnicę światła, ustanowienie Eucharystii. Modlimy się także za Kościół Święty, Ojca Świętego, naszą Ojczyznę. Polecamy Radio Maryja, Telewizję Trwam, wszystkie dzieła, które wyrosły z Radia Maryja, o łaskę zdrowia dla chorych, cierpiących, w sposób szczególny dla Ojca Jana Króla i jego mamy Józefy. Miłosierdziu Bożemu polecamy zmarłych i włączamy wszystkie nasze intencje. Rozpocznijmy znakiem Krzyża Świętego.
A jeszcze,
Panie Józefie, bardzo proszę.
a jeszcze chciałem podać, że za, Ko- za Kościół Święty i, na, i krzyż prześladowany w Polsce. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo dziękuję rodzinie Radia Maryja za wspólną różańcową modlitwę. Dziękuję także panu Józefowi. Niestety jakieś przerwy techniczne spowodowały fakt, że nasze połączenie zostało zerwane, ale bardzo gorąco dziękuję Państwu i dziękuję także panu Józefowi.
Szukajmy światła, bo trzeba żyć, trzeba ratować bezbronne sny, bo mają tak mało szans, żeby ich nie zabił świat, a ten świat to my. Szukajmy światła, nawet gdy wiatr wieje nam w oczy popiołem z gwiazd. Życie to gra, jawa sen, aż do końca dzień za dniem. Ratuj sny, bo przegrają. W ogrodach snu kwiaty nie tracą barw, nie zrywa ich okrutna dłoń. W ogrodach snu nie płynie rzeka bez dna i skrzydła masz jak młody ptak. Jak karuzela kręci się los, szczęście jest kruche jak cienkie szkło. A kiedy ktoś drogą wskazy złamie wiatr,